Witam serdecznie. Dzisiaj troszkę tak z lasu, ale na wstępie powiem Wam, o czym film będzie, bo się okazuje, że Tauron znowu coś tam na diabła robi ludziom i powiem szczerze, że myślałem, że tak jak P G E wymyślił sobie te nowe terminy fakturowania dla wszystkich tych w net meteringu, czyli takich jak ja osób. Jak widzicie, produkcji w styczniu nie ma, chociaż ze dwa dni chyba było słoneczko, ale to są niewielkie ilości, mniejsza z tym. I myślałem, że Tauron wymyślił coś takiego samego, że jak P G E, tak, nowe terminy fakturowania i trzeba będzie fajny rachuneczek zapłacić. Ja w miarę cicho będę starał się mówić, jestem w lesie, więc wiecie, uważam, że czasami lepiej pójść do lasu niż siedzieć przed ekranem monitora czy tam telefonu. No ale to każdy co kto lubi, nie? No i się okazuje, że nie, że tam Tauron wcale takiego nic złego nie wysłał, ale parę clickbaitów się pojawiło, że już koniec fotowoltaiki w Tauronie, albo zasady się zmieniają, a tak naprawdę nic się nie zmienia. A teraz mamy właśnie taką gówno burzę z tymi aneksami do z Tauronu, tak? Zobaczcie, ile drewna jest w lesie, drzewa teraz jeszcze rosną, ale te, które leży, to już jest drewno. I tutaj mamy piękny magazyn energii cieplnej. W zasadzie niezniszczalny. Jeżeli wytniemy i posadzimy w to miejsce nowe nasadzenia zrobimy, to za trzydzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt lat znowu będą takie same piękne drzewa. Dobra, ale wracamy do tego Tauronu, bo nie chcę też się rozgadywać. I teraz co tutaj się stało w ogóle z tymi umowami, tak, aneksami do umów w Tauronie? To Wam powiem szczerze, że tak naprawdę to one nic nie zmieniają, ani nic nie wnoszą. Jeżeli ktoś tam coś mówi, że coś wnoszą, no to tak, wnoszą to na pewno, że dwadzieścia trzy procent będzie dodane, czyli do depozytu. Jak ktoś miał tam w depozycie sto złotych, to będzie miał teraz liczone sto dwadzieścia trzy złote, tak, do rozliczenia. Poza tym yy, z, można zrobić jakby zmianę yy, rozliczenia, czyli można być albo na godzinowym, albo na miesięcznym, albo na R C E, albo na R C E M, tak? I teraz dlaczego tu w ogóle Tauron to wysłał te aneksy? No bo z jednej strony zobowiązywała go ustawa, czy tam te nowelizacje, które wchodziły i w lipcu chyba, i w listopadzie, i teraz w grudniu, a z drugiej strony też chce wiedzieć jakby w jakim systemie chcecie wy być rozliczani, tak? Czyli na przykład, bo pamiętajcie, że to jest tak, osoby, które miały w ogóle na początek, to dotyczy te aneksy tylko osób w net billingu, nie w net meteringu, bo wiele osób może się Przejechać i pomyśleć, że to też tych, te osoby w netmeteringu coś tam obchodzi. Nie, to nic nie obchodzi osób w netmeteringu. Te aneksy wysłane zostały do osób w netbillingu. I teraz tak, mamy taki, mm, takie miesz-, pomieszane trochę, bo osoby, które miały założoną fotowoltaikę w netbillingu do pierwszego stycznia, do pierwszego lipca ubiegłego już roku, dwudziestego czwartego, tak, to co tam było, y, napisane, że mogły być na R C E M, czyli na miesięcznym rozliczeniu, ale mogły przejść na godzinowe, jeżeli uważają, że im się to opłaca. Wcześniej nie było jak gdyby takiej możliwości i mm, Tauron, <laughs> nie wiem jak inne firmy, rozliczały to jak chciały, albo miesięcznie, albo godzinowo, tak? Więc teraz jak przyszł ten aneks i ktoś by chciał przejść z miesięcznego rozliczenia, jak był wtedy, to może przejść sobie na godzinowe, już wszystko legalnie napisać aneks i przejdzie na godzinowe. Z tym, że niektórzy mówią, że Tauron wszystkich wrzucił jakby od pierwszego lipca już w te godzinowe rozliczenie, bo tak nowelizacja nakazywała. Ja tutaj tego do-, akurat dokładnie nie wiem, ale to tak powinno być. Czyli osoby, które do pierwszego lipca były w netbillingu, miały już instalację założoną, podpisaną umowę, mają, mogą teraz przejść na godzinowe rozliczenie. Aczkolwiek domyślam się, że to można i tak, kiedy jak gdyby się chciało, chociaż tam wcześniej chyba nie, nie można, bo jeżeli przejdziecie już na godzinowe, to potem nie możecie wrócić na miesięczne. A teraz wszystkie osoby te, które weszły od pierwszego lipca do tego systemu, czyli niedawno założyły panele na dach i, i są w netbillingu w Tauronie, to wynika z tego, że mogłyby przejść na przykład albo zostać w miesięcznym rozliczeniu. Tu każdy musi sobie sprawdzić na fakturze, jakie ma, jak Tauron Was rozlicza. Czy miesięcznie, czy godzinowo, czy według R C E stawki, czy R C M. I tyle. Nic więcej w tych aneksach nie ma. Oczywiście jak się nie zgadzacie, no to możecie wypowiedzieć umowę, tak jak zawsze. To tak zawsze jest. Jak coś Wam nie pasuje, to możecie wypowiedzieć, aczkolwiek jest to taki szantaż, no nie ma co ukrywać, tak? No bo jak wypowiecie, wypowie, wypowiecie umowę całkowicie, no to co potem z tą energią zrobicie? Nie pójdziecie w off-grid, bo, bo będziecie produkowali w lato tyle energii, że i tak jej nie zużyjecie, więc, więc oczywiście ja, ja mówię, że kto chce, niech sobie idzie w off-grid, jak tam ma okazję i szansę y, dla tych, co są w netbillingu i ma chęć się bawić w to, ale, ale i tak w lato nadwyżkę energii zawsze będziecie mieli. Teraz tak, w którym rozliczeniu być lepiej? Czy w tym godzinowym, czy miesięcznym? Najpierw wydawało się, że w miesięcznym. Potem jak już weszły te godzinowe, to się wydawało, że w godzinowym. A teraz Wam powiem, że najprawdopodobniej będzie to bez różnicy. Ze względu na to, że w godzinowym rozliczeniu Ujemne ceny były liczone jako zero, a miesięczne były normalnie, ważona była, czyli były liczone do tej ważonej ceny, czyli minus dziesięć złotych było, to też było brane pod uwagę. A teraz się okazuje, że z tego co już wiem, to nie. Czy w tym rozliczeniu, czy w tym ujemne ceny będą liczone jako zero. Także czy, moim zdaniem, czy będziecie na miesięcznym rozliczeniu, czy na godzinowym rozliczeniu, to jest zupełnie bez różnicy, a nawet jeżeli będzie jakaś minimalna różnica, to będzie naprawdę minimalna, nieodczuwalna różnica. Czyli jak będziecie mieli w jednym systemie rozliczenia tysiąc złotych nazbierane sobie, to w drugim będziecie mieli tysiąc złotych i dziesięć złotych, więc nie są to jakieś wielkie i kolosalne kwoty, żeby y, walczyć i się zabijać i robić z tego aferę. Także tutaj, y, no oczywiście clickbait jest clickbaitem, clickbaity przynoszą wyświetlenia i wiele osób to je stosuje. Ja też czasami, nie ukrywam, ale to jak wam powiedziałem, te, te właśnie, ja zobaczę jaki dzisiaj tam tytuł i też zobaczycie, że ludzie nie obejrzą filmu w ogóle, a potem będą pisali w komentarzach, że właśnie, bo ta władza jest niedobra, zresztą władza każda jest niedobra, pamiętajcie, czy to ta, czy to tamta, czy któraś następna, która przyjdzie. Dla nas, zwykłych ludzi, każda władza jest niedobra, pod jakimś względem oczywiście, nie? I tyle w temacie, ale <clears throat> zobaczymy też właśnie w komentarzach, czy ludzie oglądają to, czy w ogóle wiedzą, o co chodzi w tych aneksach, czy będzie tak jak zwykle, tylko a mówiłem, fotowoltaika to gówno, fotowoltaika to się nie opłaca, już załatwili w P G E, teraz załatwią w Tauronie, a umowy te, które miały być na piętnaście lat, będą za chwilę zerwane, koniec, kropka. Nie wiem, może i będą, nie mam zielonego pojęcia. Ja tylko mam nadzieję, że przez ten płacz na YouTubie między innymi zakłady energetyczne, mam nadzieję, że tego momentu nie oglądają tego filmu, nie zrobią takiego systemu, jak jest między innymi w Holandii, bo wtedy dopiero będziemy sobie pluli w brodę, no ale niektóre widzę osoby, które są w net-billingu, chciałyby, żeby wszyscy mieli tak samo, tylko pamiętajcie, nigdy na lepsze nam nie zmienią, bo net metering nie wróci, tylko będziemy mieli na gorzej, więc możemy pójść albo w net billing, albo nas przywalą podatkami, tak samo takimi dodatkowymi opłatami, jak gdyby, żeby zrównoważyć straty, jakie firmy ponoszą na net meteringu, net meteringu, tak jak jest w Holandii. Pamiętajcie tą jedną rzecz. Jeżeli to wejdzie, to też wtedy sprawy oczywiście pójdą do sądu, bo w Holandii oparło się to o sąd, ale sąd, powiem wam szczerze, przyznał akurat tam rację dla firm energetycznych, nie dla y, prosumentów takich jak ja, czy tam wiele osób, które tutaj w netmeteringu czy netbillingu tam są, nieważne, Polacy. Tam akurat chodziło o Holendrów, tak? Przegrały y, te pozwy zbiorowe w sądach z zakładami energetycznymi i trzeba tam płacić ekstra kasiurkę co roku. W moim wypadku, ja wam mówiłem, musiałbym płacić co roku, tak jak teraz zapłacę Może to już wstęp jest, zresztą nie wiem, jak e, będę wysyłał około tysiąc do tysiąca pięciuset złotych rocznie. Będę musiał zapłacić za to, że wysyłam energię do sieci. Miejmy nadzieję, że to nie wejdzie, aczkolwiek nie jestem do końca przekonany. Może też tak być. A jeszcze raz tu wrócę do tego Tauronu. Nic te aneksy jak gdyby nie zmieniają dla zwykłego posiadacza fotowoltaiki w net billingu. Jedyna różnica to to, że jeszcze doda-, dostaliście parę, dostaniecie parę złotych więcej, a plu-, minusem można być to, że bo byście chcieli być na przykład w net billingu, a przeniesieni zostaliście albo zostaliście, albo byliście w miesięcznym rozliczeniu, a przejdziecie na godzinowe, albo byliście w godzinowym, a przejdziecie na miesięczne. To jest taka różnica, gdzie kasowo, finansowo w depozycie w zasadzie i tak nic się nie zmieni. I tyle w temacie. No ale jest jak jest. A tutaj zobaczcie, leży tego sporo, nikt tego nie zbiera, bo to są takie wiatrołomy. No i co? Samemu też zebrać nie można, bo jest za grube już, to nie jest jako gałęziówka. I tak to leciało, no. A ja tu sobie pochodzę trochę, popatrzę, bo widzę sporo jest ścieżek, a świeży śnieg. Popatrzę, czy tutaj są jakieś zwierzaczki, bo uważam, tak jak wam, nie wiem, czy zawsze mówię, lepiej pochodzić po lesie, trochę pooddychać świeżym powietrzem, zobaczyć, jak to wygląda. Psychicznie będziecie lepiej się czuli i w dupie mieć ten fotowoltaikę, że tak powiem, brzydko czasami mi też tak się wyrwie, fotowoltaikę, ten rząd czy inny rząd i żyć swoim życiem, nie patrzeć się na to, co tam inny mówi albo co pierdzieli za głupoty i tyle. Pamiętajcie, jak macie dwie normalne, zdrowe, prawe ręce, to nie zginiecie. Czy to jest tak, czy tak, czy tak. Daliśmy rady za komuny, damy rady i teraz. Także nie ma problemu moim zdaniem. A te aneksy w Tauronie to sobie możecie wyrzucić do kosza, w ogóle ich nie brać i nic nie odpisywać. A jak chcecie jakieś tam zmiany w rozliczeniu, no to jeżeli się wyrobicie w tych dwóch tygodniach, no to robić i tyle. Z tym, że nie wiem, czy tam te dwa tygodnie obowiązują, bo jeśli to nie było listem poleconym, no to trudno powiedzieć, kiedy to do Was przyszło, więc to też może nie być dwa tygodnie, może być miesiąc, tak? Ale to tylko dla osób, które chcą zmienić system rozliczenia z godzinowego na przykład na miesięczny, albo z miesięcznego na R godzinowy. I tyle w temacie. Nie ma żadnego jakiegoś problemu z tą fotowoltaiką, tak jak było, tak jest. Nic się na razie nie dzieje. Poczekamy, pożyjemy, zobaczymy. Oby nie było gorzej, aczkolwiek nie wiadomo. Zdróweczka w tym nowym roku.